Cześć, tutaj Leszek. Mnóstwo mówi się o pokonywaniu podjazdów, jakie to one są straszne, strasznie ciężkie i wymagające, a nic o zjazdach, które bywają trudniejsze od wspinaczki dla wielu, w tym także dla mnie w przeszłości. Znam mnóstwo bardzo wymagających miejsc w Polsce i w Europie, gdzie może być minus trzynaście procent i ostre zakręty albo minus dwadzieścia dwa procent. Jak się przygotować do takiego spotkania? Co musisz wiedzieć, aby się nie bać albo bać się mniej, aby nie tracić czasu do grupy, nie czuć presji ani frustracji. Teoria pomaga poprawić praktykę, bo u podstaw panicznego lęku są bardzo często błędy albo zasłyszane jakieś głupoty, albo ktoś nas zastraszył, przestraszył. Spisałem to wszystko w punktach. Pierwszy z nich to hamowanie. Boisz się, więc cały czas panicznie trzymasz ręce na klamkach. Tak niekiedy trzeba. No i prosty przykład. Przehyba w Małopolsce. Tutaj jest średnio minus dziesięć, minus jedenaście, ostre zakręty, zmiana nawierzchni co chwilę. To jest idealne dziewięć kilometrów, na których można zagotować cały układ, słuchając porad o hamowaniu na zjazdach na przykład tylko tyłem, bo jest bezpiecznie. Albo samym przodem. Też nie wiedzieć dlaczego. Więc nie dość, że boisz się, to jeszcze z całych sił cały czas dociskasz jeden hamulec i tak trzymasz na przykład przez dziesięć minut albo piętnaście. Nie mam też pojęcia, skąd się biorą te wszystkie głupoty na temat przemiennego hamowania. Albo tylko przodem, albo tylko tyłem. Słyszę to od dziecka do dziś. Szosa to oba hamulce w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków tras. Rozkładasz przyczepność na obie opony. Zmniejszasz tym sposobem ryzyko, że któraś z nich wpadnie w poślizg. Rozkładasz także obciążenie cieplne na dwa hamulce niezależne. Używanie jednego układu sprawia, że bardzo łatwo jest jeden z nich zagotować. Zagotować, czyli wyłączyć całkowicie z eksploatacji, stracić całkowicie siłę hamowania na danej osi. Często z tego powodu dochodzi e, na przykład także do wykrzywienia tarcz. Naocznie byłem świadkiem przeciążenia układu hamulcowego, tego szczękowego, do tego stopnia, że doszło do rozerwania opony na skutek przegrzania obręczy. Tak wzrosło ciśnienie w dętce, że szlag trafił całą oponę. Całe szczęście, że to było na końcówce zjazdu, a nie na przykład na szczycie jakiegoś zakrętu. No to jest gleba murowana. Niekiedy sztuką jest także znajdowanie fragmentów, na których choć na chwilkę możemy dać hamulcom odpocząć. Tym bardziej, jeśli mamy troszkę więcej kilogramów, bo to one w największej mierze wpływają właśnie na, je, na obciążenie cieplne tego układu. Z drugiej strony bywają takie zjazdy, na których nie można odpuścić klamki nawet na sekundę, bo e, po prostu wystrzelimy jak pocisk. I tego należy pilnować, bo strach plus niekontrolowany wzrost prędkości może skończyć się właśnie panicznie mocnym szarpnięciem za klamkę hamulcową i tym sposobem zablokowanie koła oraz glebą. To najczęstsza przyczyna upadków na zjazdach, która wynika z punktu drugiego. Zaraz do niego przejdziemy. Wcześniej tylko wspomnę, że prawidłowa technika hamowania, brak szarpania hamulcami na winklach, stosowanie obu układów nawet przez wiele kilometrów stromizny jest bezpieczne. A rower, jak i również układ hamulcowy został stworzony także z myślą o takich wymagających zjazdach. Dwa.
To jest technika. Boisz się zjazdów, bo masz nieprawidłową technikę pokonywania zakrętów. O tym zrobiłem cały duży odcinek i zachęcam do jego obejrzenia. Pojawiła się teraz specjalna karta w rogu ekranu. Poznanie teorii, poświęcenie tych kilku minut bardzo pomaga w opanowaniu lęku i stresu. A pierwszy z najczęstszych błędów, które zdarzają się czasami nawet mnie, jak się zdekoncentruję, to jest zbyt bliskie patrzenie. Oczy dalej. Patrz, gdzie chcesz jechać, a nie pod koło. Wyglądaj zakrętów. Dziel ten zakręt na trzy etapy. Wejście, jego szczyt i wyjście. Rób to świadomie. To pomaga. Staraj się przed zakrętem osiągnąć już docelową prędkość wejścia. Ogranicz siłę hamowania w łuku, a na pewno nie podejmuj żadnych panicznych ruchów. Pracuj ciałem, rozluźnij barki. Myślę, że obejrzenie tego odcinka, o którym mówię, bardzo pomoże zrozumieć pewne detale, które, których stopniowe wdrażanie ograniczy strach, a potem wpłynie na naszą prędkość zjazdową. Potwora najlepiej jest zrozumieć, by pokonać. Trzy to jest brak pracy ciałem, zabetonowanie zawodnika na rowerze. Boję się, więc nie zmieniam swojej pozycji na maszynie. Wiele osób wówczas blokuje ręce w łokciach, zamiast je ugiąć, przez to zaczynają drętwieć dłonie na klamkach i hamulcach. A w razie dziury zapraszamy nasze łokcie do gipsu. Ugnij łokcie, rozluźnij ramiona, nieco pochyl głowę i patrz do przodu. Skup się na tym i co minutę siebie pytaj, czy jesteś rozluźniony, rozluźniona, czy zabetonowana. Dzięki temu także obniżysz środek ciężkości. Kolejnym krokiem będzie przesunięcie tyłka na siodełku nieco do tyłu. To poprawi na zjeździe rozkład masy. Dzięki temu przykładowo hamowanie tyłem będzie bardziej wydajne. Ten tylny układ hamulcowy będzie miał więcej masy, przez co odciążymy przód i równocześnie poprawi to zachowanie roweru w zakrętach. Po czasie odkryjesz również, że w dolnym chwycie także super się zjeżdża, bo mamy lepszą dźwignię na hamulcach, bo ciężka głowa znajduje się o wiele niżej nad asfaltem. Potem okazuje się, że zakręt nie jest taki straszny. Rower jakoś łatwiej układa się w tym łuku, boczny wiatr za zakrętem mniej wybija nas z toru jazdy, a jak jeszcze przed zakrętem wyciągniesz kolano w kierunku szczytu zakrętu, to jesteś prawie jak profesjonalista, który wie, jak współpracować z prawami fizyki, aby te działały na korzyść kolarza. Cztery to jest ubranie. Po różnych przejściach mam bardzo prostą zasadę. Na wszystkie zjazdy zabieram ze sobą jakąś dodatkową warstwę. To może być schowana do kieszeni kurteczka albo kurtka, rękawki, kamizelka, cokolwiek. Naprawdę nie pożałujesz, że wieziesz to ze sobą. Dlaczego? Bo na podjeździe będziesz jechać wolno i mocno. Spocisz się, będzie gorąco. Na szczycie z kolei temperatura otoczenia spadnie na przykład o dziesięć kresek. To jest całkiem normalne, nawet w lecie. Ty jesteś spocony i właśnie zaczynasz swój dwudziestominutowy zjazd z prędkością na przykład czterdzieści na godzinę bez pedałowania. No i to jest mało przyjemne. W takich warunkach jeszcze mocniej hamujesz. Dlaczego? Bo jest ci zimno. W skrajnych przypadkach, jak ja, modlisz się, aby ten zjazd się skończył, a zaczął się <laughs> jakiś podjazd.
Dlatego sprawdzaj prognozy, zakładaj na szczycie mocny spadek temperatury oraz minimum jedną dodatkową warstwę, bez względu na porę roku oraz region. Nawet jak na dole są trzydzieści cztery stopnie, a na górze potem okaże się na przykład, że jest osiem, też przez to przechodziłem. Punkt piąty to jest wiatr na zjeździe. Góry to często odkryte zbocza i nagłe podmuchy. Najgroźniejsze są te boczne. Zjazdy to równie często liczne nawroty na trasie. Na każdym z nich zmienia się wiatr. Odwracasz się od niego, więc on raz ci wieje w plecy, raz pod koło, raz z lewej, raz z prawej, z prawej. Dlatego zawsze bądź przygotowany, że za zakrętem dostaniesz wiatrem. Stąd tak ważny jest tor jazdy. Tutaj naprawdę warto oduczyć się tego kurczowego trzymania się z kraju asfaltu. To jest niebezpieczne. Musisz mieć ten zapas, ten, nie wiem, pół metra, jeden metr. Ja wiem, że niekiedy trasy są bardzo wąskie. I znowu tutaj przyda się świeżo nabyta wiedza o ugiętych łokciach, niskim pozycjonowaniu głowy, a także czasem yy, wspieranie się dolnym chwytem. Im bardziej jesteś skulony, tym wiatr będzie ci mniej przeszkadzać. Warto też wiedzieć o tym, że w takich sytuacjach koła z wysokim stożkiem no, nie pomagają. U mnie na przykład takie koła pięćdziesiąt pięć to jest granica. Serio, kupowałem je mieszkając w Warszawie. Teraz będąc na południu są chwile, że zaczynam żałować. Analogicznie ma się to w przypadku bardzo aerodynamicznych ram, które świetnie tną powietrze, ale niestety nie to płynące z boku. Sześć to jest unikanie zjazdów, które nie rozwiązuje problemów. <laughs> Ja zawsze byłem najwolniejszy. Nawet jak byłem motocyklistą, wszyscy na mnie czekali na, na, na zjazdach, zwłaszcza tych bardzo krętych. Miałem mnóstwo wewnętrznych blokad, ale one wynikały po pierwsze z braku przygotowania merytorycznego, a po drugie praktyki. Jako mieszkaniec Warszawy miałem potworny dług techniczny. Jazdę po zakrętach i na zjazdach trzeba trenować. Tego nie znajduje się w chipsach i tak jak w przypadku każdego treningu musi pojawić się jakiś ból. Przełamywanie się boli, zaufanie swoim oponom boli, odkrycie, że guma może pracować także pod kątem i że ona trzyma ten rower, to wszystko poprzedzone jest sporym dyskomfortem psychicznym. Tak samo jak ciężkie będzie nabranie dystansu do słów osób, które przerysowują problem, albo właśnie mówią głupoty, albo straszą nas, że na tym zjeździe to już bardzo dużo osób leżało. Zawsze jedź swoje i skup się na technice. Jedź wolno, ale poprawnie technicznie, bez presji na tempo. Najpierw technika, potem prędkość. Po jakimś czasie doskonalenia techniki zauważysz, że mniej hamujesz albo wręcz dokręcasz podświadomie w głowie jeszcze przed zakrętem zajmujesz dobrą pozycję na rowerze i obierasz najbardziej optymalny tor. Wyglądasz zagrożeń dużo wcześniej, bo patrzysz tam, gdzie chcesz jechać, a nie tam, gdzie jedziesz. Czyli tego piasku, tych kamyczków nie zauważasz w ostatnim momencie i nie zaczynasz panicznie na nich hamować, bo tu już jesteś przygotowany na to spotkanie. Po jakimś czasie cały czas w głowie dzielisz każdy zakręt na trzy części. Wejście, apex, wyjście. Wreszcie sprawia ci to radość, bo praktyka czyni mistrza. Poznawanie i oswajanie potwora sprawia, że ten już nie jest taki straszny, jak wszyscy mówią.
Okazuje się też, że nie boisz się wywrotki, tylko wstydu. I to on najbardziej cię spowalnia. Lęk przed byciem ocenionym jako ten gorszy na rowerze. A ja dziękuję za dziś. Jeżeli to wideo okazało się pomocne, to zachęcam do wsparcia mnie poprzez mój sklep, do którego link znajduje się w opisie, jak i również do śledzenia mnie na Instagramie i Facebooku. Cześć!